Witajcie, ciekawe dzieci, w odcinku Królestwo Zwierząt. Dziś zgłębimy fascynujący świat zwierząt i poznamy niektóre niesamowite stworzenia, które dzielą naszą planetę. Jesteście gotowi? Zaczynajmy! Na początek uroczy i lojalny pies. Psy występują w różnych barwach i rozmiarach, od małych chihuahua po gigantyczne dogi. Są wspaniałymi towarzyszami, a niektóre pomagają ludziom jako psy przewodniki i psy ratownicze. Hu, hu, zobaczcie, kto tu jest! To mądra sowa! Sowy mają niesamowity wzrok i potrafią obracać głową prawie dookoła. Są bardzo mądre i potrafią w nocy dostrzec swoją zdobycz. Teraz czas na zwinnego i niezależnego kota. Koty są doskonałymi myśliwymi i uwielbiają pielęgnować swoją sierść. Czy wiecie, że mają chowane pazury? To jak posiadanie tajnych broni. Poznajcie malutką mysz i jej kuzyna, szczura. Obydwa są szybkie i sprytne, ale mają różną reputację. Myszy są znane z uroku, podczas gdy szczury często są niewłaściwie rozumiane. Obydwa są świetne w znalezieniu jedzenia. Oto koza. Kozy doskonale się wspinają i mają prostokątne źrenice. Są też bardzo ciekawe i zjedzą prawie wszystko. Wolno, ale pewnie, tak jak żółw. Żółwie mają pancerze, w które mogą się schować, gdy czują się zagrożone. Są na ziemi od milionów lat. Musisz, poznasz łagodną krowę. Krowy dostarczają nam mleko i mięso. Mają cztery żołądki, które pomagają im trawić tyle trawy, którą jedzą. To świetna akrobata lasu, wiewiórka. Wiewiórki są fantastycznymi wspinaczami i potrafią skakać z drzewa na drzewo z łatwością. Przechowują jedzenie na zimę w swoich tajnych kryjówkach. Kwak, kwak! Kaczki uwielbiają wodę. Mają łapy z błonami, które pomagają im pływać i znaleźć smakowite przysmaki pod wodą. Te małe stworzenia, chomik i świnka morska, to doskonałe zwierzęta domowe. Są małe, puszyste i uwielbiają być przytulane. Chomiki biegają na kołach do ćwiczeń, a świnki morskie wydają urocze dźwięki. Po prostu płyń dalej, złota rybko! Te rybki są znane ze swoich jaskrawych kolorów i wdzięcznych ruchów w akwariach. Na koniec jest jeż. Gdy czują się zagrożone, zwijają się w kolczasty kłębek, by się obronić. Są jak małe wojowniki natury. Wow, dzieci! Poznaliśmy dziś wiele niesamowitych zwierząt. Czy natura nie jest niesamowita? Pamiętajcie, że każda istota ma swoje unikalne cechy i odgrywa szczególną rolę w naszym świecie. Do zobaczenia następnym razem podczas kolejnych ekscytujących przygód. Na razie!